Marcin Klepiek, witam, dzień dobry, zapraszam na kolejną rozmowę dnia. Dzisiaj naszym gościem jest Waldemar Kwiatkowski, trener MKS-u Inowrocław. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
No właśnie, praktycznie rozpoczęły się wakacje, ale dla naszych sportowców z MKS-u to nie będzie czas odpoczynku. Na pewno nie, bo przed nami najważniejsze zawody. Już niebawem Mistrzostwa Europy. Od tego zacznijmy. Norberta Kobielskiego. To pod koniec czerwca.
Dokładnie. No, Norbert zrobił kwalifikacje na Mistrzostwa Europy czterokrotnie, w związku z tym jest pewniakiem na te Mistrzostwa Europy. W tej chwili w najnowszych rankingach europejskich klasyfikuje się na 5. miejscu.
Czyli czołówka.
Czyli ścisła czołówka z szansami, dużymi szansami co najmniej na finał, a po cichu liczymy też na strefę medalową, no ale to wiadomo, to są zawody, w związku z tym różne czynniki wpływają na to, jak zawodnik zachowuje się na takich zawodach.
Ile musiał skoczyć w kwalifikacjach?
Minimum było 2,10, Norbert czterokrotnie poprawił to minimum. W tej chwili w Iławie w zeszłym tygodniu skoczył 2,18, co jest w tej chwili w juniorach w Polsce najlepszym wynikiem. Także tutaj jedzie na Mistrzostwa Europy z najlepszym wynikiem. No i na Mistrzostwa Polski, które 28-30 czerwca będą w Białej Podlaskiej.
No właśnie, no musi jechać, prawda? Musi zaliczyć te mistrzostwa.
Tak, musi zaliczyć Mistrzostwa Polski, chociażby z tego, że jest zawodnikiem, który broni tytułu Mistrza Polski juniorów młodszych dwukrotnego z poprzednich lat, a druga strona medalu jest taka, że czterech zawodników zrobiło minimum na Mistrzostwa Europy, a tylko trzech może pojechać. W związku z tym musi być w pierwszej trójce, żeby jechać na Mistrzostwa Europy.
Ale raczej spokojna głowa, bo no Norbert jest chyba takim zawodnikiem, który obecnie no, pokazuje taką najbardziej równomierną formę.
Znaczy ja powiem tak, Norbert ma stabilną formę w tej chwili na wysokości między 2,15 a 2,18, to jest stabilna forma, natomiast on jest jeszcze w tej chwili w bardzo mocnym treningu. Szczyt formy przygotowywany jest właśnie na te Mistrzostwa Europy. I ja myślę, że te Mistrzostwa Europy zamkną się wynikiem powyżej 2,20.
Jest w stanie tyle skoczyć?
Tak, ponieważ na 2,20 już, jak wiemy, skoczył na hali w tym roku. Jego wynik z zeszłego roku na otwartym sezonie był 2,12, przy hali 2,2, w związku z tym zakładamy, że powyżej 2,20 powinien skakać spokojnie.
Mistrzostwa w Szwecji.
Tak, mistrzostwa są w Szwecji i to są mistrzostwa 16-19 lipiec. Norbert skacze 17 lipca kwalifikacje, 19 lipca jest finał.
Jak tam zapatrujecie się na ten występ? Na co liczycie?
No wiadomo, że po cichu, każdy po cichu liczy na medal, ale to są zawody i tak jak powiedziałem, no nie należy się nastawiać na to, że jest stuprocentowym medalistą, bo najlepsi przegrywali wielkie imprezy, w związku z tym to jest tylko sport.
Jasne, to tylko sport. Nie tylko Norbert Kobielski, także Anna Nowakowska, nasza biegaczka, przygotowuje się właściwie do dwóch imprez.
Tak, Ania, my w tym roku z Anią odpuściliśmy Mistrzostwa Polski na otwartym stadionie 5-10 km, z racji tego, że staramy się ustabilizować poziom wagowy Ani, żeby biegać na poziomie, wysokim poziomie ogólnopolskim, czy już nawet europejskim. No niestety poziom wagi musi być dopasowany do jej organizmu i musi być na stabilnym pułapie. I ten rok przeznaczyliśmy sobie właśnie na to, aby ustabilizować wagę i na biegi uliczne. Najbliższe plany Ani no to jest w okolicach, z racji sentymentu Dycha Janikowska, w Janikowie będzie biegała 10 km, a dwie takie główne imprezy, które będzie biegała, to są Mistrzostwa Polski Biegam, bo lubię w Wałczu na 10 km. Z racji tego, że jest trenerką Biegam, bo lubię tutaj u nas w Inowrocławiu, będzie startowała również tam w tym biegu. No liczymy na sukces i oczywiście ostatnim takim akcentem to będzie półmaraton w Pile, Mistrzostwa Polski półmaraton w Pile.
Pojawiło się hasło Biegam, bo lubię. Myślę, że w tym momencie też warto zareklamować taką nową akcję, jaką prowadzicie w ramach Biegam, bo lubię. Biegacie nocą.
Tak, wyszedłem z inicjatywą innego biegania niż biegania tylko i wyłącznie w sobotę o godzinie 9:30 z racji tego, że część ludzi nie może przyjść, część ludzi woli biegać wieczorem. I wyszliśmy z taką akcją Biegam, bo lubię nocą i spotykamy się w każdy poniedziałek o godzinie 20. Jesteśmy jednym z nielicznych miast w Polsce, które w tą akcję weszły. Weszliśmy w tą akcję jako drugie miasto w ogóle, ponieważ Warszawa zaczęła, biegają po Parku Łazienkowskim. My a my mamy swój park solankowy.
My mamy swój park.
Spotykamy się na Stadionie Miejskim o godzinie 20 w każdy poniedziałek i wybiegamy sobie w solanki i tam biegamy po solankach.
No też łatwo was poznać po koszulkach blaskowych.
Tak, mamy swoje koszulki, Biegam, bo lubię, jesteśmy swojego fanpage'a również mamy dość aktywnego. Jest nas coraz więcej, bo jak zaczynaliśmy tą akcję Biegam, bo lubię nocą, było około 15-16 osób, w tej chwili biega niekiedy z nami ponad 30 osób, także naprawdę ta akcja widać, że przypadła społeczeństwu do gustu i jest akcją rozwijającą się.
To zachęcamy oczywiście do biegania. Głównie młodzi ludzie biegają tutaj akurat nocą.
Przedział wieku jest właściwie od 18 lat wzwyż i najstarsze osoby mają grubo ponad 50 lat, w związku z tym może do nas się przyłączyć, może do nas przyłączyć się każdy, to tylko ma ochotę się poruszać.
To jeszcze młodzi.
Dopasowujemy formę biegania, samo bieganie do poziomu każdego. Każdy dla siebie coś znajdzie.
No oczywiście najpierw rozgrzewka i potem samo bieganie.
Tak, wybiegamy sobie w solanki, Biegamy do siłowni Podtężni i tam robimy rozgrzeweczkę i dalej biegamy albo w nowej części Solanek, albo również w starej części Solanek.
Dużo tego biegania? Ile uda się przebiec po parku solankowym?
Park Solankowy jest bardzo fajnym tematem do biegania, ponieważ tych alejek jest bardzo dużo i trudno jest liczyć. Nie biegamy z Endomondo, powiem szczerze, nie biegam z czymś takim, natomiast no, średnio gdzieś koło do 7-8 kilometrów czystego biegania, plus oczywiście to są ćwiczenia, to są różnego rodzaju i stabilizacja, i rozciąganie, także
Mhm. Bardzo fajna akcja i naprawdę zachęcamy tych, którzy może nie mają motywacji, bo w grupie na pewno biega się łatwiej. W każdy poniedziałek po 20 na stadionie.
o 20 na stronie jest zbiórka i tam każdy może, <clears throat> przepraszam, każdy może przyjść i dołączyć do nas.
Mhm. Wracamy do naszych sportowców z MKS-u. Mówiliśmy o Norbercie Kobielskim, także o Annie Nowakowskiej, ale są też inni zawodnicy, młodsi i też ważne imprezy w tym sezonie.
Tak, no, okres wakacyjny to jest okres przede wszystkim Mistrzostw Polski, Mistrzostw Makroregionu dla tych młodszych zawodników. Staramy się, czwórka naszych zawodników w tej chwili stara się zrobić kwalifikacje na Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych. Są to Jakub Jakubowski na 3 km, Jakub Lewandowski na 400 metrów przez płotki, Natalia Gotówka 800 metrów i Adrian Makowiecki 800 metrów i skoczek wzwyż Łukasz Mirzejewski, którzy mają szansę pojechać na Mistrzostwa Polski, które będą w Łodzi na początku sierpnia.
Bardzo ciekawa informacja. Otóż mamy zawodniczkę, która jako pierwsza trenuje, będzie trenować skok o tyczce. No właśnie, z kim? Bo to też ciekawe.
Tak, no jest ciekawostka. Zuzanna Kwiatkowska, od 2 lat zawodniczka kadry wojewódzkiej w skoku o tyczce. W zeszłym roku miała przerwę w skakaniu z racji kontuzji, ale wraca w tej chwili dość silna i dość mocna wraca do skakania. Udało nam się nawiązać kontakt, współpracę z Anią Rogowską i jej trenerem, jej mężem. No i zostaliśmy zaproszeni do Sopotu na treningi z Anią Rogowską. Także myślę, że ta współpraca będzie się w miarę fajnie układała, tym bardziej, że po obejrzeniu materiału, który przesłałem do trenera Ani Rogowskiej, jest bardzo zainteresowany współpracą z Zuzą.
Mhm. Te treningi w Sopocie, ale tutaj w Inowrocławiu też swoje będzie trenować.
Tak, oczywiście ja będę trenerem tutaj na bazie Inowrocławia, ona będzie miała treningi tutaj, natomiast raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu w razie możliwości będziemy jeździli do Sopotu na treningi techniczne. Nieraz cały weekend będziemy siedzieli w Sopocie, żeby ona te treningi techniczne zrobiła i myślę, że już na mistrzostwach makroregionu i województwa w tym roku młodzików, bo ona jest jeszcze młodziczką, już powinny być jakieś pierwsze efekty tej współpracy.
Czego oczywiście życzymy. Dziękuję bardzo za rozmowę. A przypomnę, moim Państwa gościem był Waldemar Kwiatkowski, trener MKS-u Inowrocław.